Cześć, siemaneczko, witajcie na kanale Pawelaco. Dzisiaj przetestujemy takie oto urządzenie. Jest to wiertarka pneumatyczna, młotowiertarka zasilana z akumulatora osiemnaście woltów cztery amperogodziny, silnik bezszczotkowy, seria E X T. Wszystkie parametry tutaj u góry, tutaj u góry są podane w tym linku, tam gdzie jest unboxing tych narzędzi. Akumulator w pełni naładowany, a test przeprowadzimy na wierceniu w betonie oraz w pustaku betonowym. Wiertło F I dwanaście. To wiertło ma podwójne ostrze, podwójna widia, ale żeby nie było jej za łatwo, to również przewiercimy takim wiertłem. Jest to wiertło F I dwadzieścia marki Erbauer. Nowe z CASTORAMY, także będziemy widzieć, jakie są ostre. Ona posiada dwa dżule, prędkość obrotowa od zera do tysiąca czterystu obrotów na minutę, regulacja obrotów przy pomocy tego wyłącznika. Te zakresy są również podane w moim unboxingu, także zapraszam na ten unboxing. No musimy też pamiętać o tym, że kto nie smaruje, ten po prostu nie jedzie. A kto smaruje, a kto smaruje, ten jedzie. Ustawimy sobie od razu wiercenie z udarem. Ta część nie będzie mi teraz potrzebna, bo będę po prostu przewiercał na wylot. No a przewiercimy sobie takiego pustaka betonowego oraz płytę betonową i zobaczymy, jak ona sobie poradzi. Zaczynamy. Młotowiertarka Erbauer, wiertło F I dwanaście milimetrów.
Bardzo łatwo sobie poradziła. Wiertło robi swoją robotę również. Teraz płyta betonowa. Powiem szczerze, że z łatwością przewierca. Leciutkie dociskanie tylko. Ona sama pracuje, tak w zasadzie. Jedynie ważne, żeby nam tu nie obróciło rączki, tak jak w wiertarce, wiertarko wkrętarce z tym wiertłem, wiecie, widzieliście, z, z jednym ostrzem. Dobra, damy teraz wiertło fi dwadzieścia. Wiertło fi dwadzieścia.
No i co tutaj dużo więcej mówić. Każdy kołek fi osiem, fi dziesięć, fi dwanaście w betonie. Nie mówię o żelbetonie, bo jak trafimy na zbrojenie, to różnie to może być. To nawet ciężki sprzęt może sobie nie poradzić. Ale zazwyczaj jak jest dobre wiertło specjalne, to bez problemu sobie poradzi, nawet ze zbrojeniem. Czyli taka młotowiertarka, a nam bardzo pomoże w pracy, bo po prostu nie będziemy musieli jakiegoś przewodu przeciągać do różnych kołków, kołeczków, wierceń, również wiercenie w drewnie, podkuwanie, nie jakieś tam kucie, tylko podkuwanie samo jakieś, nawet pod instalację w pustaku, w cegle, no to bez najmniejszego problemu sobie poradzi. Jak fi dwanaście przewierca pięć centymetrów płytę betonową, sami widzicie w jakim czasie. Także super sprawa. Także krótki test, ale widzę, że dobrze pracuje. Oczywiście napiszcie w komentarzu pod filmem, jak Wam się sprawuje to urządzenie. Siemanko, cześć. No a jeszcze nie pokazałem, że bateria cztery kreski. Co prawda tylko kilka dziurek, ale nie ubyło na baterii nic. No jeszcze dodam, jeżeli chodzi o te elektronarzędzia i te baterie, to będę porównywał teraz wszystkie te elektronarzędzia z tego zestawu z innymi markami. Także w tym czasie sprawdzimy również wytrzymałość tych baterii, a innych baterii, na przykład baterii L X T z Makity, czy, Spark, czy nawet Sparka.